Siema ludzie, tutaj Klimek, witam w kolejnym odcinku ze Smite'a i dzisiaj zagram sobie Meduzą, zwaną też Gorgoną. I to nie jest propozycja od nikogo, ponieważ jak zapowiadałem, dzisiaj jest czwartek i na czwartek wybrałem sobie, że sam sobie wybiorę Boga. Wybrałem sobie, że sam sobie wybiorę Boga, tak właśnie było i jest. Zatem padło na Meduzę, jest to bogini grecka, łowca, ataki dystansowe. Zalety to duże obrażenia dla pojedynczego celu oraz poziom trudności łatwy. Teraz przejdziemy sobie jeszcze do umiejętności. Jeszcze wspomnę, że teraz jest w darmowej rotacji, więc można sobie nią grać bez kupowania ani wypożyczania, zatem oszczędzę hajs. No i tak, pasywka to grzechotnik. Meduza nie traci na szybkości ruchu, gdy porusza się na boki, traci tylko połowę, gdy porusza się do tyłu. Zatem jest dużo bardziej zwinniejsza, dużo bardziej mobilniejsza od innych bogów. Pierwsza umiejętność to strzał żmii. Meduza wypuszcza w krótkich odstępach czasu trzy żmije, które zatruwają trafione cele, zadając obrażenia w czasie. Druga umiejętność, pryśnięcie kwasem. Meduza miota się do tyłu i pluje kwasem, który zadaje obrażenia pierwszemu trafionemu wrogowi i rozpryskuje się w stożku za nim. Kwas użyty w umiejętności eksploduje na posągach stworzonych przez Meduzę. Zatem jest to umiejętność, która łączy się z ultimatem. Trzecia umiejętność to rozszarpanie. Meduza szybko rzuca się do przodu, zakorzeniając i tnąc pierwszego wrogiego boga, którego złapie. Bóg zwija się z bólu, a jego leczenie jest zmniejszone przez krótki czas. Zatem to jest dobre do dopadnięcia, do przeci- do, dopadnięcia przeciwnika, który ucieka, oraz do ucieczki. Oraz ultimate petryfikacja. Meduza zdejmuje maskę i pokazuje prawdziwe oblicze, przerażając wszystkich wzrokiem Gorgony. Wrogowie patrzący na Meduzę otrzymują obrażenia i zostają ogłuszeni. Wrogowie, którzy nie patrzą w jej kierunki, otrzymują połowę obrażeń i zostają spowolnieni. Bogowie zabici przez Meduzę zamieniają się w kamienne posągi i pozostają na mapie jako ostrzeżenie dla innych. Zatem to na tyle z umiejętności, teraz przechodzimy do rozgrywki. Oto składy, ja jako Meduza, a ze mną w drużynie Raijin i Kerpi, u wrogów Artemis, Hun Batz i Ra. Jako Raijin gra Mumlok, jeden z moich widzów.
Did the gods think you would just sit idle?
Zatem zagramy sobie mapkę Joust. Miał być Assault, niestety nie mogę wylosować takiego boga, którego jeszcze nie było.
I will have my revenge.
Zatem będziemy sobie na razie cisnąć takie e, mapki. Kupię sobie jakieś tam podstawowe przedmioty e, na wrogów możliwe. Sanktuarium biorę. E, I jeszcze na coś mnie stać. Nie stać mnie. Stać mnie na to... Nie. Tabi wojownika by się przydało, zatem sobie zostawię jeszcze na jakiś czas te sześćset golda. Idziemy tam po buffy. No i tak, zobaczymy jak to wyjdzie. Meduzą grałem tam raz i no różnie wychodziło. Raz dobrze, raz źle. Okej.
Ta jedynka jest fajna. Tylko szkoda, że tylko trzy strzały, a nie taka, no, stała, stałe zwiększenie jak w przypadku Szabalankę. Dobra, opluty. Ten ultimate działa jedynie, jak już wspominałem, tylko w przypadku, gdy przeciwnicy są zwróceni w naszą stronę, zatem trzeba będzie jakoś to... Jakoś trzeba będzie to po prostu zrobić, gdy będą odwróceni w naszą stronę. Tutaj gramy w drużynie jeszcze jeden, um, tutaj jest gracz z Kuba jeden trzy osiem. Po polsku nie piszę, więc uh, strzelam, że obcokrajowiec. Wow, spostrzegawcze, nie? Chciałbym zagrać Ra, ale nie mogę go wylosować. Właśnie na tym asolcie chciałbym. A to jest właśnie ciężkie dosyć. Nigdy nie wiadomo, co wypadnie. Dobra, idziemy po tego. Aha, w końcu sam poszedłem, nie? No, no, jeszcze chwileczkę. Dobra, teraz przydałoby się wrócić. Nie mam many za dużo. A to się kupi. Kupi się jeszcze. To się kupi. Będziemy kraść życie. Jeszcze tam do nich lecę. Chciałem też Guan Yu zagrać, bo też jest fajny. Też jeden z podstawowych bogów. Ciągle czwarty level, trzeba to wbić szybko, żeby tego ultimate'a zdobyć. Się może przydać. Hmm, trzeba tym trafić jeszcze. Ten dzik mnie wkurza. Nie wiem, czy on wie, ale ten atak nie działa z obrażeniami ten Ra. Dobra, jest poziom czwarty, piąty znaczy. Mamy czwartą umiejętność. Kirby też jest dobry, bo potrafi wskrzesić, jeżeli jest sytuacja ciężka. O, jak mnie tu strzelił. Dał radę.
Ło. Dobra, dzięki tutaj. Tu właśnie było... E, było ożywienie przez Krepiego. Dzięki temu przeżyłem. Miałem już nacisnąć sanktuarium, ale nie mogłem.
Has been slain. Nice job.
No nieźle. Ten Raijin jest dobry. Też chciałbym jeszcze raz nim zagrać jakoś. Tylko cały, cały czas te propozycje napływają. I podejrzewam, że jak się skończą, to dopiero będę jakoś ogrywał. Tak bogów, no... Różnie. Na razie jedna asysta.
I'm going for Jungle Buff. Okay. I'll defend.
To sobie pomogę z tym buffem.
Thanks. Be careful. Be careful.
Tutaj był ten, Hun Batz. No ja się złapałem jeszcze w to, no. Jakaś cipa totalna, no. Dobra, troszkę zbyt ostro, zbyt ostro.
Retreat!
Dobra, ja się wrócę.
Okay.
Na razie pod tę szybkość ataku polecimy sobie pod jakieś obrażenia. No to wygląda. Sobie będę jedyneczkę maksować, tylko ciężko tym trafić, dziadostwem. E, następny w kolejce e, z propozycji będzie Odyn w piątek. Grałem nim ostatnio na Assaulcie i muszę powiedzieć, że po prostu wymiatał te jego asysty. Sieje taki zamęt w szeregach przeciwnika. Może nie, nie ma tak dużych obrażeń, ale potrafi rozpro- rozproszyć naprawdę dużą grupę przeciwników i doprowadzić do tego, że my będziemy wygrywać. Potem jeszcze mam Sopka. Okej, biorę, dzięki. Mam Sopka, mam Fenrira. No, wszystkie trzy poleciały, żaden nie trafił. I w poniedziałek jeszcze jest Apollo. Zatem e, tyle mam na razie propozycji. Nagrywam to w środę, więc wcześniej miałem na cały tydzień. Cały czas tą jedynkę ulepszam, ale jeszcze tym nie trafiłem. Teraz coś innego ulepszę, powiedzmy tą dwójkę. Trójkę do ucieczki używam. Kurde, ten Raijin jest dobry, no. Tam też się nie trafiło, no.
Później szybkością ataku jakoś powinno się poprawić. Na razie bez rewelacji. Ultimate jeszcze też nie użyłem.
Be right back.
Ale już się poprawia powoli. Okej, idą już.
Retreat!
Idą już te dziady. No i teraz nic nie zrobię, bo są odwróceni plecami.
Be right back.
Jakby stali przodem do mnie, to ja bym tutaj...
That's too bad. Ło,
Ło, dobra, zabiłem. Złożyłem ulti. Chyba niepotrzebnie nawet. Ale szybko zleciało mu zdrowie, więc ta jedynka jednak się przydała, tylko <laughs> trafić. Taki mam problem. Nie trafiłem. No tak, Raijin jest dobry. Może jeszcze nie zbalansowany do końca. Ale jest dobry, dobry. Dobra, ja bym się zaraz wrócił, bo mam przedmiot do kupienia. I nie mam many za dużo. No, tam już Artemis ma mało zdrowia, bardzo mało.
Sorry. No problem. I'm returning to base. Out of mana.
A, dobra, kupię sobie tego egzekutora, da nam siłę fizyczną i szybkość ataku. Już troszkę znam się na przedmiotach, zatem będzie trochę lepiej. To też sobie kupię na szybkość ataku, na razie w to sobie pójdę, bo jestem po prostu ciekaw, jak będzie to wyglądać, gdy zwiększę sobie nie, tą szybkość ataku znacznie. Jeszcze nie strzelałem. To właściwie ten podstawowy ile nam daje? piętnaście, to nie jest tak mało. Kurde, no. Nieźle, nieźle. Se włączył to. Abym go, bym go zabił. Już mam spore obrażenia. Ale zużył sanktuarium, zatem już nie ucieknie mi następnym razem.
Look into my eyes.
Ech, cholera. Tutaj Kirby nie miał many, możliwe, że użyłby ultimate'a, e, ale się nie udało. Raijin sześć.
Be right back.
No szkoda, szkoda. Bo tam zawrócił mnie ten Humbac i gdybym, gdybym um, był odporny, odporny na to działanie, to bym tam zwiał. Już włączyłem sanktuarium nawet.
On my way. On my way. Be right back. Be careful.
Kurde, jak mnie zbił tutaj.
Okay.
Całkiem mocno. Jestem zaskoczony. W razie czego już trójka w pogotowiu.
Your middle tower is under attack.
Ja wracam się następny. Obyliśmy tą wieżę. Nam jeszcze sporo zostało.
Enemy missing. Your middle tower is under attack.
Ta szybkość ataku znacznie wzrasta, jak, jak yy, włączam jedynkę.
Enemy missing. Enemies have returned. Yes, I'm returning to base. Okay.
Wrócę się na chwilę po te zdrowie. Coś jeszcze będę mógł kupić. Coś na, na szybkość ataku, powiedzmy.
Building stacks.
trzysta zdrowie. To nam ile daje? czterdzieści. Dobra, bierzemy to. W sumie to jakieś obrażenia też by się przydały, ale to
On my way.
tylko tak w ramach testu sobie to robię. Już siedem zabójstw. Bez zgonu. Ultimate jest gotowy. No prosto w ryj, no. A, kurde.
Thanks.
Dobra, dzięki za buffa. Tamtego Hunbaca chciałem dorwać jakoś. Się nie udało. Skurczybyk, no. Rozwalę mi tą wieżę. Dobra. Zużyty ultimate.
Job.
Też musi wrócić do... koniecznie. O!
Sorry. An enemy has been slain.
Taka podbucha z, z powrotem. Dobra, biorę to. Ło, coś się wywaliło. tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Może sobie poczekam. Tą chwileczkę już. Żeby tą szybkość ataku zwiększyć. Bo tymi podstawowymi częściej trafiam niż
On my way.
e, tymi z umiejętności pierwszej. Nie wiem czemu. Tam już Ra. W sumie dobry pomysł. To jest to gówno Artemis. Mamy tego skurczybyka. Kto go atakuje? Jestem zbyt słaby. Ło, ale ta szybkość ataku to jest naprawdę konkret już.
I'll go easy on you next time.
Pff, easy. Tędy sobie wyjdę. Tam jest to. Od Ra. Ogłuszył mnie. A jakieś kółeczka robię dziwne. No tak, nie mają wieży, mają Feniksa uszkodzonego, zatem... Zatem bije. Konkretne wartości już.
Not even death can save you from me.
A tego to ja... Jak on to zrobił? Jak on to zrobił? Ciężka sprawa. Co sobie bierzemy? Oczyszczenie jest, może jakiś sprint?
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
Może sprint. I coś na siłę jeszcze kupię. Ostrze śmierci. Jeszcze kupa hajsu potrzebna. Dobra, dwójkę. To też zadaje tam jakieś obrażenia. Dokładnie ile? Teraz osiemdziesiąt. Jedynka siedemdziesiąt, ale mamy trzy strzały. Dobra, ładnie. Nie to, kurde.
A, mam cię. Zużyłem oczyszczenie, znaczy... Zużyłem sanktuarium, a chciałem użyć sprintu, to jest właśnie taki problemik. Ale to szybko się tako. Konkretnie. Dopiero trzynasty poziom mamy. Znaczy ja mam. Dobra, zabiło go tam trucizną chyba. No, tytan, niedobrze. Poczekamy sobie jeszcze chwilę na tego tytana. Niech przyjdą miniony nasze płonące, tylko trzy. Dobra, przerastamy ich levelem tutaj znacznie, Artemis też. Dobra, świetnie, zabity, double kill. No jeszcze mnie zabił na koniec. Ale już po tytanie. osiem trzysta to więc nie było najgorzej. Jak zawsze, nie było najgorzej, to moje takie podstawowe już stwierdzenie na końcu każdego meczu, jak nie jest najgorzej. Zatem tutaj dzięki za grę. No i tak, w następnym odcinku sprawdzimy sobie, jak mówiłem, Odyna, mam nadzieję, jak się uda jakoś go wybrać. Podejrzewam, że Clash, chciałbym Clasha zagrać. Ło. Ciekawe, ciekawe. Cały czas ten honor prywatny rośnie. Za ten honor prywatny możemy otwierać skrzynki w klanie, w sklepie klanowym. Zatem może jakiś opening zrobimy jak w Counter-Strike'u, tylko że w Smite'cie. No nie wiem, to trzeba by było sprawdzić później, jak zdobędę trochę więcej tego. Ale to na razie na tyle, więc dzięki za oglądanie. Tutaj macie jeszcze statystyki i trzymać się do kolejnego odcinka wkrótce. Na razie.